Miałam taką sytuację raz, bo ona nigdy, nigdy się źle w sklepie nie zachowała, nigdy. I była tylko jedna taka sytuacja, pamiętam, że byłam w sklepie i były jakieś kulki do kąpieli. No i dziecko idzie, no i widzi, że to ładnie wygląda i ona chciała to wziąć i zjeść.
Mhm.
I ja mówię, no nie wolno tego jeść. Ja mówię, to są kulki do kąpieli, a jeszcze nie kupowałam jej takich kulek, no bo to i tak dokładnie.
Delikatna skóra.
Ale mówię, to nie jest do jedzenia. I on tak spojrzała i pierwszy raz w życiu wtedy się popłakała, pamiętam, tak w sklepie. I dla mnie reakcją było to, że ja po prostu nie zwracam na to uwagi. Ale ludzie dookoła się bardzo źle zachowali, wiesz, że pamiętam, jakiś pan szedł i nagle tutaj idzie i z półki i wygląda, patrzy, idzie z drugiej strony, zagląda i czuje, że on po prostu, ja nie wiem, szuka sensacji. I nie wiem, czy on chce pokazać, że co, że dziecko płacze, to jestem złą matką, czy nie wiem, ale pamiętam, że jego zachowanie było bardzo źle, a później jakaś pani przyszła i ja tak stoję przy niej, no bo niech się wypłacze, co ja mogę, no nie pozwolę ci zjeść tej kulki, no co ty tym płaczem nie spowoduje tego, że ja ci powiem tak, zjedz tę toksyczną kulkę. No to czekam, aż się po prostu uspokoi. Jakaś pani nagle przychodzi obca i zaczyna ją, wiesz, po głowie głaskać. Ja myślę, no co ty robisz w tym momencie?
Mhm. Nie no, halo, tak.
I oczywiście tak.
Ludzie przekraczają granice w tych sytuacjach, jakby rościli sobie prawa do cudzego dziecka.
No i oczywiście ona się później uspokoiła i zapomniała o tej sytuacji. To było raz i się nauczyła. A
Być może też dla niej nie było komfortowe to, że ktoś podchodzi obcy do
no na pewno nie.